W polskich zakładach karnych praca więźniów to nie tylko sposób na spędzenie czasu. To również jeden z kluczowych elementów resocjalizacji. Osadzeni mogą pracować w bardzo różnych obszarach, od warsztatów stolarskich i ślusarskich, przez szwalnie, kuchnie, pralnie, aż po prace porządkowe na terenie jednostki. W wielu więzieniach funkcjonują też specjalne programy pozwalające zdobywać nowe umiejętności zawodowe, takie jak spawanie, obsługa maszyn czy gotowanie, co może pomóc w późniejszej reintegracji ze społeczeństwem. Wynagrodzenie, jakie otrzymuje więzień, zależy przede wszystkim od rodzaju wykonywanej pracy i jej stopnia trudności. Przeciętnie oscyluje ono od kilku do kilkudziesięciu złotych dziennie. Dla osoby spoza więzienia taka kwota wydaje się symboliczna, a niemal żadna. Jednak w warunkach więziennych ma ogromne znaczenie. Daje poczucie samodzielności, pozwala kupić podstawowe produkty w więziennej kantynie, a czasem również przesłać część pieniędzy rodzinie. Nie wszyscy więźniowie pracują w takim samym wymiarze godzin. Część osób wykonuje swoje obowiązki w pełnym wymiarze, a inni tylko kilka godzin dziennie, często w systemie rotacyjnym, tak aby każdy miał szansę na pracę, a jednocześnie też, żeby jednostka mogła sprawnie funkcjonować. To powoduje, że nawet w jednej placówce zarobki mogą być bardzo zróżnicowane, a codzienna rutyna każdej osoby zupełnie inna. Co istotne, praca nie jest dostępna dla wszystkich osadzonych. Osoby chore, niepełnosprawne, a także te w trakcie określonych procedur resocjalizacyjnych mogą być zwolnione z obowiązku pracy. Oznacza to, że niektórzy więźniowie nie otrzymają wynagrodzenia wcale, co potęguje tylko różnice społeczne w ramach jednostki. Jednak nawet wśród tych, którzy mogą pracować, część decyduje się na to, by zdobywać doświadczenie i przygotowywać się do życia po wyjściu, traktując pracę nie tylko jako źródło pieniędzy, ale również jako lekcję odpowiedzialności i dyscypliny. Warto też zwrócić uwagę na warunki pracy. Choć są znacznie bardziej ograniczone niż w wolnym świecie, to w wielu więzieniach dba się o bezpieczeństwo i szkolenia, a sama praca pełni funkcję terapeutyczną. Często więźniowie podkreślają, że to właśnie praca pozwala im zachować poczucie normalności, struktury dnia i własnej wartości.